Poczekaj, jeszcze.
Siemanie! Witajcie, witajcie. Na Freebuildzie
Siemanko.
jest ze mną magiczna osoba PanCiacho.pl! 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 Jego kanał będziecie...
No, to ja, Złoty Ciacho.
Tak, jego kanał będziecie mieli w opisie filmu. IP serwera też, komentuj, subskrybujcie mój i jego kanał.
No.
I patrzcie, złote buty, dwa jak skilofy. Dwa zwykłe.
A ja nie mam, bo musiałem zrobić sobie nowe konto.
7. Tak.
Aha, i nazwa mojego Skype'a też będzie w komentarzu.
No, pod opisem filmu moja też będzie, tylko proszę nie spamujcie, nie spamujcie. Nie ma spamowania. Nie ma spamowania.
Dobra.
Bo gdy ktoś będzie spamował, to będzie miał przerąbane.
Dobra, elo, Decent, idź teraz, idź po drewno, zrobimy pochodnie.
Kapiszcie? Ja już mam drewno. Dawaj patyk.
Aha.
I mam pochodnie.
Aha. To daj trochę. Daj połówkę twoich pochodni.
Poczekaj. Masz 9. Nie gadaj.
A, dobra. Ale chamstwo.
A ja mam dwie skillofy.
A crafting table zrób.
Kurde, nie gadaj. Ej, a jak się robi ej, jak się robi crafting table?
A ja z drewna. Wali wszędzie drewno, tylko że ja nie wiem.
Kurde, Mr. Knoppers. Mr. Knoppers.
Tak.
Ej, no bo mnie nie dodałeś jeszcze, mnie nie dodałeś.
Dobra, idę po drewno. A, tu już masz.
Masz mnie dodać.
Aha, P, A, D, D.
A. Dodaj mnie, dodaj.
Poczekaj. To chodź najpierw na bank, tak trochę drewna wykopiemy.
Ja mam dużo.
No chodź, bo to tutaj jest wszystko zapełnione. I po drugie tu już jest dwóch gości, chodź tu pomóż mi kopać.
A ja nie mam łopaty.
Siekierki.
No nie mam.
To ręką.
To będzie trwało 3 lata. Czemu to jest tylko dwóch gości?
No to nie będzie trwało, nie? Ale tutaj są potwory, widzisz już?
Jest Seedek! Ej, Seed jest na tym serwie, Seedek.
Ty, aha!
A nie, to jest podróbka Seeda, bo Seed ma nick Seed.
A.
Seed ma nick Seed.
No a to Sidek. Dobra, kop gdzie indziej.
No dobra, bo ja mam dużo drewna.
To idź na dziób. Zaraz do ciebie przyjdę.
Nie. Zaczynasz wszystko od nowa. <gasps> Zimmer! Ej, a wiesz też, że ja tam nie mam seta? Home. Nie, ja tam nie mam set home, ja mam naszej starej.
No to zrób na naszej tej.
Ej, ale jak wejdziemy na tamtą działkę? Aha, bo ty tam masz P-homa na tamtej starej.
No.
Na nie, co 555.
No.
Chcecie mieć jego nazwę Minecrafta i chcecie mieć jego nazwę Minecrafta i hasło do tego serwera w opisie, czy nie? A nie, bo ma diaksy, bo ma już diaksy.
Nie.
To robimy niedługo konkurs Minecrafta. Kto? Ej, o czym ma być konkurs?
Nie pamiętam.
Nie prosimy o restart tartaku. Tatak! Ej, to nie pisze tartak, to pisze tatak.
A może.
Ja się...
Aha, i widzowie, proszę, kto będzie chciał porozmawiać, to niech nie męczy i niech dzwoni, tylko niech pisze, że chce rozmawiać.
No,
Bo ja będę nagrywał filmiki sam, albo z innymi kolegami, albo z Elo Disentem, z różnych gier.
tak. Na przykład z Minecrafta, może z Counter Strike'a, może jeszcze z Lola. Ej, z Counter Strike'a i z Lola będziemy nagrywać?
No.
Skąd?
Nie, to kiedy indziej.
No ale z Counter Strike'a 1.6 będziemy nagrywać z tego, z Lola może, jak mnie namówię, jak mu się uda mnie namówić. A pójdę na naszą starą działkę.
No. Bo on nie cierpi Lola.
Ja nie cierpię Lola, Counter Strike tak do połowy, ale lul, lul, lul! Ludzie, lol.
Jak ktoś myśli, że Elo Descent jest głupi, to niech pisze w komentarzach, że nie lubi że nie lubi Lola, ale żeby nie obrażać Elo Descenta, to sorki.
No. Jeśli rozumiem, że ktoś na przykład mnie nie będzie już lubiał, bo nie lubię Counter Strike'a. No nie to, że nie... No Lola. Nie to, że nie lubię. Kiedyś grałem, miałem już dobry level i zabił mnie taki jeden gościu i zrestartowało mi dosłownie wszystko, całe konto, więc wiecie. To też jest takie wkurzające, nie? Masz już taki level zarąbisty i ci restartuje konto, nie?
Dobra, chodź. Chodź już. Tepaj się.
Nie wchodzę na tego, ja wchodzę na tartak.
No chodź, bo już mam drewno.
Kur... Ojeny. A jaki masz nick?
No, pan ciasteczko.pl. Aha, i prosimy dawać suby i lajki.
Tak. No nie ma takiego gościa. Widzimy się...
Napisałem ci na Skype'ie nazwę.
Czekaj, powiedz jeszcze raz, bo zrobiłem cięcie.
Dobra.
Jak widać, widzowie...
I jak widać, widzowie, to tutaj będzie nasza kopalnia.
Wiecie, pod jaksy, emeraldy i złoto.
Ja idę do naszych sąsiadów. Ale ładny domek ma nasz sąsiad. Widziałeś?
No, nie.
Ale ładny. Domek Hatusenchant. Ale ma dobry domek.
Aha, i proszę bardzo dużo dawać lajków.
T.
I filmiki będą różne, różnej długości i po prostu będą fajne.
Z różnych...
Kto będzie chciał nagrywać, niech dodaje na Skype'ie.
Oczywiście z różnych, różnorakich gier. A nie, nie akceptuj, nie akceptuj, nie akceptuj. Tak, kto będzie chciał nagrywać, niech dzwoni na Skype'a. Tylko prosimy was, ludzie, nie spamujcie na tym Skype'ie. Bo to wkurza, nie? Nie chcę, ja to...
Kto będzie spamował, to po prostu blok.
Tak, ej, ja jeszcze nie jestem dodany.
Aha,
Ej, jest prawdziwy Sid. Widzisz, Sid? Oddaj mu, oddaj mu.
to. O, mam emeralda.
Ej, weź mnie dodaj.
Już cię dodałem.
Nie. Nie mogę jeszcze nic.
Tak.
Nie mogę. Kłamiesz. Kłamiesz lub giniesz. Ej, czemu ja mam dwie łopaty, a miałem jedną?
No i już. I zobacz.
No i nareszcie mogę. Nareszcie.
Dobra, to ja idę robić chatę, dobra? Mam. I zrobię jeden taki niepotrzebny pokój. Jak ktoś będzie chciał, to zapraszamy na ten serwer. Bardzo dużo rzeczy tu jest. Dobre eventy są fajne konkursy. Na konkursach skinów można dostawać głowy. Ja z kolegą mam sklep głów. No, jest kreatyw tutaj, różne rzeczy, PvP.
Jest survival plus frakcja.
No.
Ja mam już dobre eku, jakby ktoś chciał żelazne, to nie.
No więc zapraszamy.
No, po prostu zapraszamy na serwer, jest bardzo fajny. Znajdziecie tutaj wszystko dla siebie. Kto lubi latać i cheatować sobie, dla niego jest serwer Creative. Kto lubi na tym serwerze na przykład różne na przykład minigierki, na tym serwerze też znajdzie dużo The Wallsy.
No.
Znajdzie dużo po prostu gierek. Dużo, bardzo dużo, bardzo. No kropka.
Tak, bardzo dużo.
Tak. No bo to jest jeden z najpopularniejszych serwerów. mcminecrafcie.pl.
No to więc zapraszamy i będziemy na was czekać, dopóki ktoś będzie chciał wejść z nami porozmawiać na Skype'ie.
Tak. Każdego dodamy. No kto będzie spamował, to nie.
No i poczekaj, ten filmik już trwa 10 minut, to chyba kończymy.
No, jeśli podobał wam się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę. Jeśli chcecie mnie zachęcać do dalszego nagrywania z Nicem, zostawcie suba. Cześć, czołem i na razie. Pożegnaj się.
Cześć!
No to nara.